Dzisiaj u Grażyny w garażu będziemy się uczyć spawać nogi do stoliczka. Spawareczka już naszykowana. No to teraz musimy sobie wymyśleć jakiś stół spawalniczy z czegoś tam. Dwie stare kobyłki już naszykowałem. I teraz będziemy kombinować nad blatem. No blat oczywiście z niepotrzebnej już starej płyty od gresu. I też będzie dobrze. Dzisiaj nauczymy się, jak wyspawać sobie taką zwykłą ramkę. <laughs> Oj, to nie jest proste. <laughs> To będzie noga do stoliczka. No i dlatego tutaj już otworki są wywiercone, tu większe i tutaj, a z tej drugiej strony mniejsze, nie? Żeby tam od góry blacik przykręcić. O, Grażyna ma ładny blat, oj, pokażę wam. Ale to nie teraz. Teraz to musimy wyspawać drugą taką nogę i się tego nauczyć. No to profile już mamy nacięte. <laughs> Trochę lepiej, trochę gorzej, ale co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, żeby te krawędzie zukosować. O, widzisz tutaj? O, tutaj taka faska jest, proszę, już ci pokazuję. O, tutaj, tutaj, o. I to musisz zrobić z każdej strony, znaczy w sensie z jednej i z drugiej. Tutaj też, no bo inaczej to <laughs> no źle ci się pospawa. A jak dobrze uciąć profile, zapytasz? <laughs> No tak, i to ważne pytanie jest. Już ci pokazuję. Profile nie możesz ciąć pod kątem 45 stopni, musisz ciąć w lekkim minusie. Tak, żeby... No, tu przesunąłem, ale już. Tutaj schodziły się, a tutaj, żeby była przerwa. Oczywiście to jest przesadzone teraz, tak? Bo ta przerwa to ma być minimalna, ale tak musisz ciąć, żebyś czasem nie pociął tak, że będziesz miał w ten sposób. No bo jak się uczymy, no to co ty tu zrobisz? Gluty tutaj porobisz, <laughs> a potem nie wyszlifujesz i co to będzie za noga do stołu? Dlatego musi być w tą stronę, o, w przesadzie. Rozumiesz? Tu ma być przerwa, a tu ma się stykać. Złożyliśmy naszą ramkę, która ma być nogą do stołu wstępnie. I teraz patrz, tu nie będziemy spawać, dlatego zwracałem ci na to uwagę. Tu ma być styk. Tu, no tu i tu, wiadomo, nie? Ale popatrz teraz, co się dzieje. Ja ten profil tu nacisnę. O, widzisz? Kolebie się. Kurczę. Ten profil nacisnę. Też się kolebie. Ten profil nacisnę. Też się kolebie. No i tak dalej. Wszystkie cztery się kolebią. No i co z tym zrobić? A zaraz ci pokażę.
Jak oglądasz internety, <laughs> no to <laughs> są dwie szkoły wyjścia z tego problemu. Pierwsza to taka, że chłopaki mają stół spawalniczy, mają otworki, tu zaciskają ściski, przykładają opornicę z każdej strony, nie? No i pospawają i udają kozaków. To jest pierwsza szkoła. Druga szkoła to są goście, którzy używają takich kątowników, tu se tu oprzypną, tam coś niby wyrównają, lepiej bądź gorzej i tak tam zrobią. I powiem Ci szczerze, to coś to możesz wypiermandolić. No. Pokażę Ci to, jak zrobić normalnie. Mamy naszą rameczkę i teraz skupiamy się na dwóch bokach. Na jednym boku montujesz dwa ściski. Ten ważne, żeby był tu blisko, bo chodzi nam o ten narożnik. No i ten tu dalej, nie? Bo jak zamontujesz go tu blisko, no to będzie się kolebać tam, do dupy będzie, nie? No i na drugim profilu też montujesz tu blisko ścisk i tu blisko. Te profile nas nie interesują i te na razie nas nie interesują. Przykładasz sobie kątowniczek i sprawdzasz, czy masz tutaj równo. Ale najważniejsze, żebyś dbał, chcę Ci to dobrze pokazać, o tą krawędź tu, bo tu nie spawamy. To jest stolik, nóżka od stolika, która będzie w środku, w domu. I po co masz się tu męczyć? I tak tu dobrze nie wyszlifujesz. Nie ma potrzeby, tak? Ale dbaj o to, żeby tu był styk. Tutaj nie musi być. Tu może być kąt rozwarty, tak jak Ci wcześniej wspominałem, bo tu sobie <laughs> zaspawamy, prawda? Spawareczkę ustawiamy w następujący sposób. Tu jak zwykle, tutaj 10 litrów na minutę, o tu, w butli mieszanka, argon z CO2. Tu mamy drucik 0,8, tak. Tu mamy miks, czekaj, Ci wyostrzę, tu mamy miks, tu dwutakt, a tu mig. No i prąd to sobie nastawimy <laughs> na 19,5, a posuw drutu jest automatyczny, bo synergia. No i będziemy stawiać pierwszego punkta. No i teraz najważniejsze. Gdzie stawiamy pierwszego punkta? Ani tu, ani tu, tylko po środeczku. Dlaczego tak? Bo jak postawisz tu punkta, to ściągnie Ci profile do środka. Jak postawisz tu punkta, to ściągnie Ci na zewnątrz. A jak postawisz tutaj, to najmniej Ci ściągnie. Ewentualnie ten profil poderwie Ci troszeczkę do góry, ale to będziemy w stanie skorygować później.
Pierwszy punkt postawiony. Teraz całą rameczkę trzeba obrócić i z każdym narożnikiem postępować tak samo. Zobaczymy, <laughs> co się będzie działo przy czwartym. O, to będzie jazda. <laughs> Nasza rameczka obrócona już, tak? Tu był ten pierwszy punkcik. No elegancko. Tu znowu dwa ściski. Ten blisko narożnika, ten blisko narożnika, bo ten będziemy spawać. No i ten tu dalej, tak? Mamy kąt prosty. Wszystko dobrze. Tutaj zadbaliśmy znowu o to, żeby było równiutko. Tu nas nie interesuje to, tak jak mówiłem wcześniej. I znowu postawimy punkta po środeczku. I też tak zrobimy z trzecim narożnikiem. No i zobaczymy, coś się wydarzy przy czwartym narożniku. <laughs> To dopiero będzie. Jak już trzy narożniczki mamy pospawane, ten, ten i ten, no to zobaczcie, co się dzieje na czwartym narożniczku. Klawiszuje. <laughs> No i co? No i będziemy musieli sobie z tym poradzić. Ale to jest najmniejszy problem. Musimy teraz wziąć miareczkę i zmierzyć przekątne, bo ustawienie tu kątownika to nam niewiele da. Najważniejsze są przekątne. Jak mierzymy przekątne? Bierzesz miareczkę i przykładasz z tej strony do kąta. O tu. I patrzysz, co tu mamy? 64. Tak? I mierzymy z drugiej strony tak samo. I co tu mamy? 64 bez 2 mm. No to musimy to troszeczkę wyrównać. Ale żebyś wiedział, co się tak naprawdę dzieje, no to pokażę Ci, że jak przyłożysz sobie tu kątownik, to ten kątownik pokaże Ci, że jest super. Patrz. No. On pokazuje, że jest cacy. A to gówno jest cacy. <laughs> I to są właśnie te problemy. Żeby sobie z tą nierównością poradzić, montujemy ściski. Tu dwa, ten blisko krawędzi, ale ten już nie. No i ten też nie. I to ważne. I musimy wziąć młoteczek, bo bez młota to nie robota. I tu musimy delikatnie puknąć w tym miejscu. I takie dwa puknięcia czasem wystarczają, a czasem nie. Może będziemy musieli jeszcze zrobić poprawkę. No i lecimy z koksem. Mierzymy sobie przekątną. Co tu mamy? 64 bez jednego. A tu 64 bez jednego. No i widzisz, jakie to proste. Jak już mamy wszystkie przekątne wyrównane, wszystko nam się zgadza, mniej więcej co do milimetra, no to co? No to pykamy tego punkta. Teraz te wszystkie nasze cztery punkty z tej jednej strony naszej rameczki, <laughs> no musimy przeszlifować. No niestety, no to na prędkości. Jak przeszlifowane, to odwracamy naszą rameczkę na drugą stronę. No i patrz teraz. <laughs> Jakie nam się tu japy porobiły, nie? <laughs> Tu, tutaj to samo. Tu się jeszcze napieprzyło żużlu <laughs> po szlifowaniu. No a tu jakby lepiej, nie? No i co? <laughs> No trzeba to wyczyścić, nie? Żeby krawędzie nam się mogły zejść. Tutaj też. I tam też, nie? I tu. No. Ja tu popraw jeszcze. Po co to czyścimy? Po to, że te krawędzie nam się rozchyliły, a muszą nam się zejść. I teraz będziemy tu ściskami atakować, żeby nam się teraz z tej strony poschodziło. Bo przecież ma być równa noga do stolika. Teraz zwróć uwagę, <clears throat> jak zamontowałem ściski. <laughs> To ważne. Mamy profil, ale ścisk atakuje krawędź wewnętrzną. Ten ścisk i ten ścisk. To samo ten i to samo ten. Chodzi o to, żeby te profile zeszły się do środka, ponieważ jak spawaliśmy od spodu, to one się rozchyliły, a teraz muszą nam się zejść. I teraz najważniejsze. Punkta nie będziemy robić z tej strony, tu po środku, ani z brzegu, po zewnętrznej, tylko walniemy go tu od środka. Wtedy nam się ta rameczka bardziej wyrówna.
No i dzięki tej operacji zobacz, jak nam się ładnie poschodziły narożniczki. Tu od góry, jak się pięknie zeszło, już nie ma japy, a zobacz tu od środka, jak się pięknie złożyły profile. I tak z każdym narożniczkiem. O, tego też Ci mogę pokazać. Tylko tu wyostrzę. O, widzisz, tu się zszedł i zobacz, jak tu elegancko. Tu tą przerwą, tak jak Ci wspominałem, nie przejmuj się, bo tu zaspawamy. Ważne, żeby tu było. No i to jest pierwsze wyjście z naszego problemu. Co teraz? A teraz musimy położyć punkciki w narożniczkach. W każdym narożniczku z czterech stron. No niestety taka technologia. A dlaczego mamy tutaj teraz te punkciki porobione? A dlatego, że te pierwsze punkciki nam ściągnęły ten profil i te drugie punkciki też nam wyrównały ten profil do wewnątrz, ponieważ te narożniczki, które tu zrobiliśmy, przypunktowaliśmy, ściągają te profile do siebie i też je prostują. <clears throat> Teraz, żeby to wszystko nam dobrze wyszło, no wiem, wiem, że to kupa roboty, to musimy teraz tą rameczkę odwrócić. Tamtych pod spodem już nie musimy szlifować. I teraz też musimy zrobić punkciki. Tylko musimy popatrzeć, gdzie nam się rameczka wygina. Czy wykręca nam się do środka, czy na zewnątrz. Jak sobie popatrzymy, to można sprawdzić tutaj, tu w środku, na tych połączeniach, jak tu mamy. To mi ciężko nagrać troszeczkę, ale jak sobie tam zobaczysz, czy ci się tu rozchyla, czy nie. Jak się tutaj w górze rozchyla, no to punkcik trzeba zrobić tutaj. Jak się nie rozchyla, to można zrobić tutaj i tutaj. To już bez różnicy. No to robimy, sprawdzamy i robimy.
<laughs> No i co? No i mamy tutaj punkty porobione i patrz teraz, co się dzieje. Tu nacisnę. Widzisz, jak się dynda? A jak tu nacisnę? Nie dynda się. Czyli te narożniczki są w górze, a te są w dole. No i co teraz zrobić? Teraz, żeby to dobrze wyszło, no to te, które są w górze, trzeba pospawać, bo wtedy podniesie ten profil i ten, i wtedy te nie będą tak w dole, tylko pójdą w górę. Rozumiesz? No i to właśnie niby taka prosta ramka. <laughs> Kto by pomyślał, nie? A ile się trzeba narobić, nakombinować. Ale teraz już wiesz. A teraz przejdziemy do tego, jak to w ogóle pospawać. A jak spawamy taki narożnik, który mamy w górze? No tu niestety będziesz musiał pójść zygzaczkiem. Pokazuję Ci na sucho. Zaczynasz tutaj od tej kropki, żeby Ci się tutaj zajarzyło i potem lecisz mi fajeczką i końcówką drutu w ten sposób. Na prawo, na lewo, na prawo, na lewo, na prawo, na lewo. Powolutku. Tu się nie przejmuj, że tu już masz punkta, którego zeszlifowałeś. Traktuj, jakby go nie było. Lecisz sobie powolutku, powolutku, aż do tego punktu, który jest w środku. I to cała filozofia. Ja wiem, to może być na początku trudne i to może ci nie wyjść. No ale cóż, no musisz popróbować. Dla tej operacji <laughs> spawareczkę trochę przestawimy. Tu prądu damy 18 z małym haczykiem. Tu akurat jest 18,3. I tak myślę, że będzie dobrze. Resztę ustawień nie zmieniamy. No i mamy pospawane <laughs> te, które były wyżej. No i one teraz zrobiły się niżej. <laughs> No bo tak, ten jest naprawdę nisko i ten jest nisko, a klawiszuje ten niepospawany. O, ten. Ten tak nie klawiszuje, ale niestety klawiszuje ten. Zawsze czwarty. Co musimy teraz zrobić? No to teraz musimy tego pospawać, a potem tego. No i cała filozofia. No to jak ja już to pospawam, to się włączę. No i popatrz, jak nam się klawiszowanie uspokoiło. Tu spokojnie, spokojnie.
Tu spokojnie. Tu też spokojnie. Tu też spokojnie. Widzisz, jak się pięknie uspokoiło? W każdym narożniczku nam się uspokoiło. Jak zachowasz taką kolejność spawania, to twoja ramka nie będzie takim dużym śmigłem. Będzie może delikatnym, ale akceptowalnym. Dosłownie to będą części milimetra. No i co? I teraz całą tą operację musimy powtórzyć z drugiej strony. No to już tym nie będę przynudzał. Wiesz, jak to zrobić. No to zrób tak samo. Jeszcze raz, <laughs> żeby się utrwaliło na sucho, pokażę Ci, jak tutaj prowadzimy fajeczkę. Tu widzisz tą końcówkę druciku, tak? I teraz robisz tak i tak i tak, na prawo, na lewo, na prawo, na lewo. I ciągle się posuwasz do przodu, pomalutku, ale na prawo, na lewo, na prawo, na lewo. Aż dojdziesz do tego punktu. Tu się za bardzo nie spiesz, ale też nie bądź za bardzo powolny, bo jak przytrzymasz w jednym miejscu, no to dziurę wypalisz. No niestety, tutaj musisz sobie popróbować i dojdziesz do wprawy. Ale jeżeli będziesz szedł tym tempem, który ci teraz pokazuję, no to powinno ci wyjść dobrze. Czyli raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, prawo, lewo. Od pierwszego punktu w narożniczku do drugiego punktu w środkowym narożniczku. No to chyba proste, nie? Ja wiem, na początku to zawsze trudne, ale potem zobaczysz, to będzie proste. Jak już wszystko <laughs> szczęśliwie mamy obspawane, no to żeby już nie przedłużać, bo to długie coś wyszło, to tłumaczenie, no to musimy się zająć jeszcze tą krawędzią, tak? No, trzeba by przesmarkać ten pion. Ale tutaj to naprawdę nie przejmuj się. Tutaj to aby, zaraz Ci pokażę, jak to zrobić. Spawamy po prostu, przykładając tutaj fajeczkę i lecimy prosto w dół. Tu nie ma co kombinować. Pokażę Ci z odchyloną fajeczką, żebyś widział, gdzie drut. Tu przykładasz, niech Ci się zajarzy, zacznie topić i ciągniesz sobie spokojnie w dół. I to nawet nie tak wolno, tylko tak troszeczkę szybciej. I aż tu ci się, tu kulka pewnie ci się na dole zrobi, ale to się nie przejmuj, zeszlifujesz sobie ją. Zaraz ci pokażę, jak to wygląda.
No i zobacz, i tak wystarczy, że to pospawasz. Resztę sobie tutaj ładnie wyszlifujesz z jednej, z drugiej strony, potem z góry i będzie dobrze. No. No i co? Jak już masz taką rameczkę pospawaną, no to co? No to trzeba będzie szlifować. Ale to już chyba na następny odcinek. A teraz co? Życzę Ci, żeby Ci się udało taką zwykłą, prostą rameczkę pospawać prosto. Życzę Ci powodzenia. Śmiało, działaj i pokaż, co Ci wyszło.